Cześć moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Zdrapki Krzysztofa. Dzisiaj zdrapka za 30 zł, jedna jedyna, ale jaka? Playbook, kolejna szansa. Zobaczymy, co dzisiaj odcinek przyniesie. Może jakaś wygrana będzie. Zapraszam Was serdecznie, moi drodzy, do oglądania. Pozdrawiam wszystkich. Zobaczymy, co z tego dzisiaj wyniknie. I za chwilę już drapiemy przy moim zdrapkowym stole. Wszystko przygotowane, jest zdrapka, jest drapaczka. Zaczynamy. Mam nadzieję, że dzisiaj uda się coś wygrać. Dobrze, przystąpmy do pierwszej gry. Gra numer 1, szafirowa siódemka. No i oczywiście jak zawsze znajdź siódemkę. Musimy znaleźć siódemkę. I szukamy wygrywające liczby. Trójka, dziewiętnastka, trzynastka i 6. Te liczby lub siódemka. No mam nadzieję, że będzie. Super by było. Sprawdzamy w grze numer 1. 33 niestety. O, wykrakałem. Jest wygrana, jest siódemka. I jest piąteczka, moi drodzy. Bardzo dobrze się zaczęło. Jest super, naprawdę. 12. Następnie 23, czyli minimum 30 zł dzisiaj będzie. Także dałem szansę. Będzie odcinek na pewno wspaniały. Jedyneczka. Następnie 28, nie ma. 20, 11 oraz 17. Zaczęło się super naprawdę. Także wiadomo, że będzie wygrana. Rubinowa siódemka. Znajdź siódemkę i wygraj przypisaną do niej kwotę lub znajdź rubin i przypisaną wygraną pomnóż razy 2. No zobaczymy w tej zdrapce. Siódemeczka. 5 zł kolejne jest super. Następnie mamy co? Pierścień, perła, portfel, korona, kufer, moneta. W kolejnej grze jest lustro, szminka oraz kolejna siódemka. O, mamy dyszkę, czyli mamy już 20 zł. Super, moi drodzy, naprawdę nie spodziewałem się dzisiaj tego wyniku. Dwie pierwsze gry jest 5 zł i 15 w drugiej, czyli już 20 zł. Ekstra. Jedziemy dalej w takim razie. Szmaragdowa siódemka. Trzy siódemki mi dadzą tutaj wygraną. Jak będą oczywiście. Pierwsza siódemka jest. Później szminka, następnie siódemka kolejna, worek oraz trofeum. Gra numer 2. A w niej pierścionek, siódemeczka, Perfuma, lustro oraz moneta. Gra numer 3. Portfel, plik, 7, 7 i niestety, ale prezent. Nic się nie dzieje, jest dobrze. Jest już 20 zł. Przechodzimy dalej. Kufer, prezent, siódemka, siódemka oraz garnek. Gra piąta, a w niej siódemeczka, róża, perfumy 7 i garnek. Niestety. Gra numer 6, 7, szafir, następnie lustro, siódemeczka oraz korona i ostatnia gra w szmaragdowej, a w niej jest siódemka, jest szafir, jest róża, jest zegar i jest perła, czyli w tej grze niestety nie mamy nic w szmaragdowej, ale tym razem ametystowa siódemka. Znajdź dwa identyczne symbole i wygraj tę kwotę przypisaną właśnie do niej. Kufer oraz lustro. Gra numer 2. Korona oraz kufer. Gra numer 3. Perła i moneta. Czwarta gra, a w niej perła i korona. Pierścionek i złoto. Następnie portfel i pierścionek. Trzy gry do końca w tej zdrapce. I zobaczymy, jest portfel i worek, moneta, zegarek, lustro i złoto. No nie ma nic, nie ma nic. To nic się nie dzieje, jest dobrze, nowy rok sprzyja jak na razie. Topazowa siódemka. Znajdź zdrap pola gry. Jeżeli w danej grze znajdziesz trzy identyczne symbole, wygrywasz przypisaną kwotę. A jeżeli znajdziesz 3 razy symbol 7, przypisaną wygraną mnożysz razy 2. No to dobra. Dzwonek. Korona. Korona. Nie ma nic. Prezent. Naszyjnik oraz plik. Gra numer 3. Naszyjnik, lustro i róża. Gra numer 4, a w niej róża, świnka i świnka. W piątej grze jest lustro, szminka oraz moneta. Kolejna gra. Już teraz perfumy, podkowa i plik. Tutaj prezent, pierścionek i perfuma, szminka.
Pierścionek i perła. W dziewiątej grze jest złoto, złoto i dzwonek. I ostatnia dziesiąta, a w niej perła, moneta oraz podkowa. Diamentowa siódemka. Tutaj muszą być już wygrane, muszą być na bank. Co drapiemy pierw? Symbole czy wygrywający symbol? Niech będą symbole, dobra. 100 zł, 30, 5, 30, 300 oraz stówka. Nie ma. No i tutaj ostatnia gra, diamentowa siódemka. Wygrywający symbol mój to szminka. Czy będzie? Musi być moneta, portfel, szminka za dychę. Tak jak myślałem, będzie pewnie w tej zdrapce 30 zł. Złoto, lustro, zegarek, pierścionek oraz kufer. Moi drodzy, jest dobrze. 3 razy literka B, czyli 30 zł jest, także warto było podrapać, warto było nagrać dla Was ten odcinek, ponieważ wiem, że lubicie oglądać. Playbook 7 spisał się dzisiaj, no, przegranej nie było, jest zwrot, czyli jest dobrze, no jest dobrze, co tu się czarować. Moi drodzy, subskrybujcie, kto nie subskrybuje, łapka w górę i oczywiście komentarz, każdy mile widziany, odpowiadam, wiecie, na każdy, także piszcie, piszcie, a niedługo kolejna zdrapka za 30 zł, a to już będzie prawdopodobnie jutro. To będzie ta zdrapka, którą kupiłem przy okazji drapania zdrapek od Justynki. Czyli zapraszam serdecznie na kolejny odcinek. Mam nadzieję, że również z wygranymi i będą kolejne emocje. Cześć, trzymajcie się, pa, pozdrawiam.